Powitajmy bohaterów pierwszego pojedynku siódmej kolejki Top Ligi Masters, 14. Pułk Przeciwpancerny kontra Bonzo Team. A więc poznajmy. 14 punktów na miejscu trzecim opakowania kaczek Suwałki.
Siódma kolejka Top Liga Masters. Witamy z hali Ośrodka Sportu i Rekreacji w Suwałkach, a tę kolejkę zainaugurował pojedynek niezwykle emocjonujący. 14. Pułk Przeciwpancerny Bonzo Team. Ze mną jest Maciej Wilczyński. Witaj, Maćku. No i od razu zapytam, tak niewiele brakowało, żeby to spotkanie skończyło się innym rezultatem.
No niestety brakowało nam szczęścia, przeciwnik oczywiście bardziej fizyczny od nas, więksi, starsi. Jak zwykle brakowało nam szczęścia, także tej siły. Bardzo zacięty pojedynek. Z chłopakami ogólnie raczej wolimy duże boisko niż mniejsze, więc hala akurat ciężej nam się gra na hali, ale myślę, że kilka jeszcze kolejek i będziemy już lepiej grać na pewno na tej hali.
Ja tutaj dodam jeszcze chyba, bo tak należy, wśród tych braków dodałbym jeszcze braki kadrowe. Skromna ławka, zaledwie jeden zawodnik rezerwowy.
Niestety braki kadrowe są spowodowane chorobami w tym okresie, jakieś, nie wiem, plaga chorób, także kontuzje. Na treningach chłopacy tam kontuzjowani, niektórzy chorzy, więc taki okres niestety.
Maciek, końcówka spotkania niezwykle emocjonująca, przy stanie 2-1 słupek. Naprawdę zabrakło bardzo, bardzo niewiele. Miałeś okazję, żeby porozmawiać o tej sytuacji z kolegami po meczu?
No chłopacy nie gratulowali ogólnie, bo no powiem tak, no była to dosyć ciężka sytuacja, bo miałem zawodnika dosłownie przede mną, postanowiłem, że no, zrobię na nim rabonę, ale no, brakowało szczęścia przy tym strzale. No, był słupek, odbiło się od bramkarza i wyciągnął dosłownie z linii bramkowej.
No właśnie, tutaj przygotowując się do wywiadu słyszeliśmy, że ta rabona niedługo zaleje internet i będzie stanie się wiralem.
No nie mnie oceniać, nie zobaczymy, co będzie.
Okej, kim się inspirujesz, jeżeli chodzi o takie wzorce sportowe, wzorce piłkarskie?
Wzorcami sportowymi, no ogólnie jestem fanem Cristiano Ronaldo, ale bardzo lubię też oglądać na TikToku jakieś różne edity różnych piłkarzy i czasem się po prostu inspiruję jakimiś trikami, co zobaczę.
Twój typ, twój numer jeden to?
Z polskich zawodników w tej chwili bardzo mi się podoba gra Nikola Zalewskiego, ponieważ też gram w wahadło, on też gra w wahadło i bardzo mi się podoba jego determinacja do gry i jego wola walki.
Okej. No dobrze, rzeczywiście przypominasz Nikolę Zalewskiego. Fajnie się dzisiaj ciebie oglądało. Szkoda naprawdę tej niestrzelonej bramki, tego słupka, który zupełnie sprawiłby, że innym rezultatem zakończyłby się ten pojedynek. Niemniej gratuluję godnej postawy. No i trzymamy kciuki za najlepsze rezultaty w kolejnych spotkaniach.
Dziękuję bardzo i pozdrawiam wszystkich.
Jakub Grablun z zespołu Szkarnulis Team Sejny po spotkaniu z gminą Szypliszki 5-1. W pierwszej połowie 1-0. Co się zdarzyło w drugiej połowie, że jest taki wysoki wynik?
No jak widać, udało nam się tak właściwie dzisiaj zebrać w sumie większą ekipę niż w sumie drużyna przeciwna. No i mi się wydaje, że to tak właściwie było głównie, tak właściwie gwoździem do trumny. Dzisiaj nasze siły okazały się być lepsze, było nas więcej i mi się wydaje, że to tak właściwie było głównym powodem, dla którym wygraliśmy tak fajnie. No i przede wszystkim dobra dyspozycja chłopaków, także trzeba pochwalić na pewno zespół za dobrą mobilizację i organizację tego meczu. Naprawdę jestem zadowolony z wyniku, więc oby tak dalej.
Jak oceniacie swoje szanse w tym sezonie?
No, jak zawsze szanse tak właściwie są próbowane, by było jak najlepiej. No na ten moment co jesteśmy gdzieś tam w środku tabeli, ale wydaje mi się, że z czasem może uda się piąć coraz wyżej. Ostatni mecz trochę nie poszedł nam w sumie po myśli, bo tak właściwie z Wertą oddaliśmy im pierwszy punkt i w sumie no, to tak właściwie nie poszło nam po myśli, ale staramy się możliwie jak najwyżej wycelować w to wszystko.
Jak byś ocenił tą drużynę w tej edycji do poprzedniej edycji Top Ligi Masters?
Na pewno w sumie co, na ten moment chyba wygląda nieco słabiej tak właściwie, ze względu na to, że jest nas mniej, dużo osób tak właściwie sprawy organizacyjne zatrzymały w domu, jak praca, kontuzje, no i niestety w sumie no. Jest nas mniej, ale próbujemy robić co w naszej mocy.
Może masz kogoś ochotę pozdrowić?
No co, głównie rodzinkę, moją dziewczynę Karolinę i tak właściwie chłopaków z drużyny, tak? Oby wiodło się coraz lepiej. Będziemy próbowali walczyć o te jak najwyższe miejsce.
Dziękuję za krótki wywiad i życzę powodzenia w kolejnych spotkaniach.
Dzięki śliczne, wszystkiego dobrego.
Siódma kolejka Top Masters to m.in. pojedynek G-Soft Team z techniką grzewczą ZUH, a ze mną jest Jan Giedroyć, właściciel firmy G-Soft i jednocześnie mecenas młodej drużyny. Janku, witaj serdecznie.
Witam bardzo, witam serdecznie.
Zanim przejdziemy do takiej głębszej filozofii i powody, dlaczego się spotykamy, to w pierwszej kolejności zapytam ciebie o wrażenia z dzisiejszego pojedynku, niestety, który G-Soft Team przegrał.
Tak bywa, to jest sport, tak naprawdę najważniejsza jest dobra zabawa, walka, fair play, pozytywne emocje, więc wydaje mi się, że tutaj to osiągnęliśmy, co zamierzyliśmy.
Na pewno chłopacy dali z siebie wszystko, nie zawsze wychodzi tak, jak się chce, ale brawa za walkę.
Obecność mecenasa drużyny, pewnie też nie zawaham się użyć tego słowa, troszeczkę takiego mentora, czyli naszego szanownego gościa, stresuje młodych zawodników?
Ciężko powiedzieć, staram się ich nie stresować, gdzieś tam delikatnie z trybun oglądać, żeby ogólnie nie czuli jakiejś tam dodatkowej presji. Oczywiście jak mogę, to pomogę, więc staram się, że tak powiem, gdzieś tam tych chłopaków pomotywować, ale ogólnie rzecz biorąc najważniejsze to, żeby były pozytywne emocje i walka w fair play.
Skąd w ogóle, Janku, pomysł na to, aby wesprzeć drużynę, młodą drużynę? Być może już w moim pytaniu zawarta jest odpowiedź.
Ogólnie rzecz biorąc, fajne chłopaki przyszli i zapytali się, czy nie chciałbym ich wspomóc. Oczywiście, jak mogę, to pomogę. Fajnie takich młodych ludzi wspierać, dopingować, więc i tak powstała inicjatywa G-Soft Team. Chłopacy dają z siebie wszystko. Mam nadzieję, że się dobrze prezentują i sami są zadowoleni tego, że mogą też reprezentować firmę G-Soft.
Janku, oprócz wakeboardu, piłka nożna to również dyscyplina, która jest tobie bliska sercu. Sam kiedyś grałeś amatorsko. Nie kusi cię, żeby mimo wszystko wzmocnić ławkę rezerwowych drużyny G-Soft Team?
Dlatego właśnie siedzę z trybun, nie wzmacniam ich, żeby po prostu nie dawać rywalom dodatkowych punktów.
Jasne, czyli jak rozumiem, wzmocnieniem jest twoja obecność na trybunie, a nie na ławce rezerwowych.
Dokładnie tak.
Okej. Kolejne mecze przed wami. Czy w ogóle przystępując do tego projektu, do tych rozgrywek, jako mecenas drużyny G-Soft Team, postawiłeś im jakiś cel?
Rozmawiałem z chłopakami, najważniejsze, tak jak mówiłem, dobra zabawa. Powiedziałem mu, chłopy, dajcie z siebie wszystko, to jest najważniejsze.
No i chyba dają z siebie wszystko, a na pewno widać, że się przy tym dobrze bawią i niech tak to zostanie do ostatniego gwizdka, czyli do 13. kolejki Top Liga Masters. Dziękuję za krótką rozmowę. Myślę, że nie ostatnią w ramach serii naszych wywiadów. No i cóż, trzymamy kciuki za G-Soft Team.
Dziękuję bardzo. Ja od siebie chciałem dodać, że mam zaszczyt być jakimś tam drobną cegiełką przy tej tak wspaniałej inicjatywie jak Top Liga Masters Suwałki. Mam nadzieję, że w przyszłym roku będzie więcej firm, które będą też chciały udzielić swojego wsparcia, bo razem możemy coś fajnego zbudować, trochę pozytywnych emocji. No i wiadomo, że sport łączy, nie dzieli, więc do dzieła, do boju.
Piękna zachęta. Jan Giedroś, właściciel firmy G-Soft, jednocześnie mecenas młodej drużyny występującej w Top Lidze Masters, jednocześnie darczyńca rozgrywek Top Liga Masters, był moim Państwa gościem. Dziękujemy. Do zobaczenia.
Dziękuję bardzo, do zobaczenia.